Dobra, dobry wieczór, kochani. Ja właśnie skończyłam spisywać osoby, które brały udział w rozdaniu.
Czekaj. Kaj.
Mamy koniec stycznia, bo mamy już 1 luty dzisiaj, więc spisałam te osoby i Franuś, ze względu na to, że jeszcze nie śpi, a jest godzina za 15 12. Zobaczcie sobie. Więc Franuś pomoże mi losować.
Ja.
A ja szybko jeszcze zmontuję ten filmik, bo Franek dzisiaj spał w samochodzie. Byliśmy na zakupach. I on spał w samochodzie.
Cika.
A że przyjechał tata...
Cienka.
Poczekaj, nie, będziesz losował. A że przyjechał tata i on ma mnóstwo dzisiaj emocji w sobie. A dzieci są bardzo szczęśliwe.
Łatka, łatka.
Podkładkę.
Ja.
A dzieci są bardzo szczęśliwe. No i będziemy robili losowanie dla was. Wylosuj, ale zamieszaj, tak? Zamieszaj, zamieszaj. Mieszaj, mieszaj. Tak, pomieszaj to. Tak, zobacz, mama ci pokaże. Tak, przerzucaj, poprzerzucaj sobie trochę, tylko żeby nie wypadło, jo? <laughs> Wybierz jeden.
Mam. Ej.
No ale wylosuj. Tak, zamieszaj i wylosuj.
Szybko.
No i teraz jeden wybierz. <laughs> No wybierz jeden papierek.
Ja już.
Jeden, masz dwa, trzy.
Już.
Pokaż. Dobra. Wygrywa. Wygrywa. Jezu. Żeby było widać. Oliwia Gwizdała. Więc tak, proszę panią Oliwię Gwizdała <laughs> o to, żeby odezwała się na mój adres mailowy. Pod ostatnimi filmikami adresy mailowe są wpisane, więc proszę mi napisać na adres mailowy, ale poczekaj, nie rozkręcaj innych, na adres mailowy
Tu. Mieszać. Mieszać.
swój adres.
Mieszać. Mieszać.
No i oczywiście gratulujemy.